Witam Was na moim kanale, a w dzisiejszym filmie będzie to film, a mianowicie Niedziela part jeden. Zapraszam do oglądania. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że mm, nie będzie mnie pod, y, nie będę puszczać filmików na ostatnie dwa tygodnie sierpnia, ponieważ wyjeżdżam do Ameryki, ale możliwe, że we wrześniu już będą jakieś vlogi z U S A. I tak, y, raczej od września będę wrzucać filmy dwa razy w tygodniu, czyli albo sobotę i niedziela, lub jeszcze poniedziałek, jeśli, lub jakiś inny dzień tygodnia, jeśli to będzie na premierę. I co? Trój, trzy filmy bardzo rzadko się będą zdarzać, lecz czasami będą. Zapraszam do oglądania. O Boże, yy, dobra. Wstałam już, zrobiłam sobie śniadanie, nie wiem czemu ta winda się zacinała. Dobra, idziemy do pokoju. No dobra, dobra. Mm. To ubieram się jakoś ładnie, bo do kościoła trzeba jakoś pójść, nie? Chyba to ubiorę, chociaż to. Nie, to nie to. To jest ładniejsze. Znaczy się nie, o to mi chodziło. A to, to, to? Nie, to nie jest na kościół, brońcie Panie Boże. Dobra, ym, tak, idę po torbę jakąś. Dobra, mam do wyboru dwie torby, albo ta, albo ta. Co prawda, no dobra, nie będę, wezmę tą papierową, bo nie będę jak jakaś świętojaszka chodzić w tym kościele, no. Z jakąś wybitną, drogą mm, torbuńką. Pakujemy to. Yy, czemu? Nie wkładaliśmy tutaj telefonu. Dobra, nieważne. Yy, tutaj wezmę to, gdyby dzieciom, nie mi, bo ja za nic w świecie nie będę w kościele jeść. Gdyby mm, tym dzieciom, tym mniejszym chciało się jeść, a tak konkretnie to, mm, to Antosi. Yy, tutaj nie muszę nic. Umyłam już zęby. Ym, jakoś wodę, no bo wodę to jednak... Wodę to pić mi nikt nie zabroni. Pan Bóg wie, że ludzie bez, bez, bez wody to nie wytrzymają. Dobra, schodzimy na dół, do, na drugie piętro obudzić dziewczyny, bo na ósmą mamy do kościoła. Siódma trzydzieści już jest. O, czy my zdążymy? Spóźnimy się na pewno. A nie, przecież tam msza jest na ósmą trzydzieści. To już nie. Dobra, dobra. Postawię tą torbę tu. Mm. Pójdźmy najpierw O, wstałaś już. Dobrze, że na nogi wstałaś już. Masz się ubierać teraz. I co, jak, y, jak się nie zbierzesz, póki ja nie obudzę y, tej Natalki i Antosi, no to nie wiem. Nie wiem, czy będzie jakieś kieszonkowe w tym tygodniu następnym, no bo, no bo przecież liczy się najbardziej Pan Bóg i dostajesz kieszonkowe za to, że pójdziesz z nami do kościoła, ubierzesz się jakoś ładnie. Okej, mamo, ale mogę się umówić później yy, z moją, yy, z moją koleżanką Miją, yy, Miją później do naszego domu. A jaki jest dzisiaj dzień? Yy, trzeci. Tak, a który dzień tygodnia? No niedziela, bo idziemy do kościoła. No właśnie, niedziela to jest dzień, w który się spędza z rodziną i tylko z rodziną, a nie chodzi się po chałupach innych. Ale ona by przyszła do mnie. Tak czy siak, nie. Dobra, idę mm, obudzić Natalkę. O Boż, muszę szybko napisać mi, że jednak nie możemy się spotkać. Już się z nią umówiłam na, na ósmą trzydzieści. Miałyśmy spędzić tak do, do czternastej. Kurde. Dobra, dobra, szybko odzwonimy. Kurde, odbierz. Czego stara do mnie dzwonisz? Jestem już w drodze autobusem do ciebie. Nie mam tu internet. Bip. Kurde, rozłączyła się. No ja nie mogę. Jak mnie coś zaraz trafi, ja do, do tego kościoła muszę iść. Dobra, spakuję się, bo jeśli chociaż... Mm, chętnie bym wzięła tą torbę, ale jeśli wezmę tą torbę, to mama powie, że jestem jak świętoszka jakaś. To tak, weźmiemy skromny, a nie, bo jest czarny, to nie mogę wziąć, bo to jest kolor nieodpowiedniej osoby. E, tak, tutaj bierzemy wodę aloesową, e, telefon, a portfel, gdyby coś trzeba było sobie kupić. Dobra, nieważne. Mm, przebieramy się, ale... Dobra, ubiorę się w to. Nie, bo mama powie, że jak ramionczka mi widać, to nie. Dobra, nieważne. Yy, I co? Myję zęby. Bo do, koś- bo do kościoła to ten. Malować się nie muszę. Mama jeszcze mi powie, że, żebym zmyła ten makijaż.
No dobra, Natalka, wstawaj, wstajemy. Czemu, mamo? Do kościoła, zbieramy się, rach, cach, pak. Ja pójdę obudzić Antosia, a ty się już przebieraj. A co ty ta, taka wygigolona chodzisz z brzuchem, no? Znajdę ci coś ładnego. No nie. Wyłącz żeś tą szczoteczkę, myjesz już od dwóch minut, słyszę. Wyłącz. O, dobra. Szybko, ojciec już od szóstej ogląda telewizję, na dole jest zebrany, a wy co? My to nie ojciec, że i, i musimy jakieś poranne skowronki oglądać. O, popatrz, jaka fajna bluza. Mamo, ona jest na mnie jeszcze za duża. No patrz, ale taka y, fajna. Ciotka ci kupiła na chrzest z myślą o tobie kiedyś, że mm, będzie kiedyś dobra na ciebie, będziesz fajnie chodzić. Ale mamo, ona jest z królikiem, jeszcze kapcie jakieś. No to w kapciach będziesz chodzić. Albo czekaj, podam ci jak... Y, czekaj, bo tutaj na dole, w, tam... Tutaj w zlewie, pod zlewem gdzieś tam mam jakieś ubrania jeszcze, podam ci za chwilę. Czekaj, bo muszę znaleźć. O! Tutaj za perfumami stała. Patrz, jaki śliczny strój. Mamo! No, ja ci wyjdę i ubierz to. No ja nie mogę, ja tego nie... Nie! Ja wyglądam jak jakaś pannica jeszcze w tych rękawiczkach i te buty jakieś szmaciane, no. Nie no. Kołnierzyk, cokolwiek, czemu? No i pięknie. Popsikam cię perfumami jakimiś. Mamo, a te perfumy to są te jakieś stare twoje perfumy z jakichś zadziwionych czasów. Trudno, popsikaj się. No, jeszcze ładnie pachną. Mamo, one pachną jak jakieś zgniłe kwiaty. Przestań. No już trudno. Pięknie wyglądasz, skarbeńku. Mówiłaś, że nie chcesz iść w tamtej bluzie. A po drugie, co byś mi w dresach łaziła? To był głupi pomysł. No, no, no. Masz, ubierz ten, ten krem, nałóż ten krem, bo... Mm, o, no i S P F-ik. No mamo, nałożę. No i proszę. Tylko że mamo, ten krem, co mi podałaś, to też jest S P F. No to podwójna ochrona będzie. Ale mamo, to nie ma nic z tym wspólnego. A, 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 ja chcę widzieć to, żebym nałożyłaś to. Ja nie mogę, jak mnie coś zaraz trafi. Dobra, nałożę tylko ten krem i nawet na ręce nie muszę tego nakładać, bo ten... Yy, mm, Bo y, przecież mam te ręka- rękawiczki, to ten. Dobra, zobaczę. Mm, nie wiem. Dobra, poglądam coś. A ty co? Będziesz mnie oglądać? Idź na śniadanie od razu. Zrób swoim siostrzyczką. A tato nie może zrobić? No nie może zrobić, no bo przecież on y, ogląda swój ten poranne skowronki serial. Idź no. No dobrze. Mm. Wstawaj, Antosiu. Cześć, mama. No pięknie dziś wy będziesz wyglądać. Ubierzemy ci w sukieneczkę, tak? Idziemy do kościoła. A, nie. No pięknie wyglądasz. Weźmiesz sobie jakąś zabaweczkę, pana Stokrotkę czy pana Kaczorka? Nie, to... To jest za duże, Antosiu. Albo zresztą pijesz, co tylko chcesz. To już, to już poczekaj tutaj, pobaw się tym, a ja idę zobaczyć, jak tam u twojej siostry Natalki. Albo chodź, umyjesz ząbki. No dobra. Umyję te ząbki. To zostawię tutaj i umyję ząbki. No i pięknie. Pastę nałożyłam ci. No i teraz możesz myć. Dobra, pięknie, skarbeńku. Mam nadzieję, że ona się um, ubierze jakąś sukieneczkę. To coś ty ubrała, dziecko. Ty tak masz zamiar do kościoła pójść? No tak, co jest w tym złego? No jak to, co jest w tym złego? No przecież widać ci ten... Mm, widać, że masz y, ten szyję odsłoniętą, to ten. Mamo, ale ty też masz. Nie, bo ja mam tutaj ten. Mm, taki ten. Y, taki kołnierz, taki ten. A ty masz wygigoloną szyję. Szyję. Mamo, ja chodzę tak normalnie na co dzień, jak każde inne dziecko. No i trudno, obrażasz Pana Boga, no. Nie masz naprawdę czegoś ładniejszego. Bo znajdę ci coś, jak mi zaraz coś nie trafi. Nawet te plecaki masz jakieś dziwne. Połóż piżamę se tu. No przecież masz jakieś tutaj. No ale to jest mama brzydkie. A gdzie tu? Przecież kupiłam ci niedawno e, taką sukieneczkę z, z złotawą wstążeczką. O. No to, to, to chcę tą, żebyś ubrała tą z, białą ze wstęgą. No przecież to złota wstęga pasuje idealnie na białej sukni. Mamo, Tak? Już się boję, ale mów. Co jesteś taka czerwona? Może gorączki dostałaś? Nie, nie dostałaś. Co się stało? No bo ja myślałam, że to są szmatki i jakieś sznurki i że przyczepił się mój sznurek, bo ja miałam podobny i chciałam go kiedyś użyć y, y, do rysunku i myślałam, że to ta sukienka to szmatka i że, i że moja wstęga się przyczepiła właśnie do niej i wyrzuciłam. Hi, hi, hi. Matko Boska Częstochowska, zapłaciłam za nie dwieście. A mówiłam, że ubierzesz tylko raz na chrzest kuzynki i tyle. <laughs> Masz szlaban. Ale na co, mama? Ja nawet tableta nie mam. Nie mam tableta, nie mogę wychodzić samemu, bo jestem za mała. A na słodycze szlaban mi dałaś już tydzień temu. No to nieważne, masz szlaban na, pół, na dwa tygodnie na słodycze. Dobra, i tak nie mam na nie ochoty. <laughs> No myj te ząbki, kochanienko, możesz już wyłączyć. Dobrze, mamo. A jesteś smutna? Nie, wesoła. A, to fajnie. Mm, ups. Chciałam się tylko ciebie, do ciebie przytulić. E, mam nadzieję, że cię nie uderzyłam. Boli? Nie, łaskoczę. A, to fajnie. Natalka! Natalka! No, mamo. Umyj zęby, wyczesz włosy i przyjdź na dół na śniadanie. No dobra, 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 już to zrobię. Okej. A jakieś dziękuję za przypomnienie od mamy? I tak bym to zrobiła. No, dziękuję. Dobra, już mnie coś trafia. Dobra, nieważne. Mama ma jakieś te... Mm. Mm. Jakieś te, że jej jest smutno bardzo. Tak mi się wydaje, bo jakoś za często płacze. Dobra, myjemy zęby. Dobra, wyłączamy. Szybko mieliśmy to zrobić. Więc o, nie możemy zaglądać jej tam. Użyję tych perfum. Jak one ładnie pachną kwiatkami. No dobra, to idziemy. Mamo, już biegnę. O, to dobrze. Już ten. Wezmę jeszcze to. No dobra, to idziemy.
Co to za odgłosy? No mamo, to przecież jesteście, bo ja dostanę jakiegoś załamania psychicznego, no. I'm very, very, very sad. Mm. Coś mi się za chwilę wydarzy. Pójdziemy do miejsca, w którym godzinę czekać będę musiał. Co się dzieje, tacie? No właśnie, on jakoś śpiewa dziwnie. Jakby coś się stanęło. On jakiś dramatyzuje, bo idzie do kościoła. Aha. Co? Przecież my tam krótko siedzimy. Wystarczy obliczać, na kogo spadnie żyrandol. Proszę, przestań, Natalia! No dobra, ja już lepiej pójdę zjeść kanapkę, którą, którą zrobiła nam yy, i Nina. <laughs> Mamo, a czemu Natalka może iść w żółtym jakimś stroju, nie w sukience, nie w garniturze, nie w jakiejś koszuli, a my, ja muszę chodzić jak jakaś dama świętojańska? Nawet nie wiesz, co to znaczy świętojańska. Po drugie, Natalia, chodź na tu. Przypomniało mi się, że jak gdzieś tam w szafie w kuchni miałam jakieś za duże na ciebie ubrania. Może podrosły? Podrosły. Ona musiała podrośnieć. O, właśnie o tym mówiłam, że w szafie się znajdzie jakieś ładne ubranko. Dobra. Idziemy z tym ubraniem do Natalii. Natalia, ubierz to. Przecież to jest ideolo. Mamo, a ty zdajesz sobie z tego sprawę, że to ma jakoś jakieś dwie spódnice pod spodem, e, szalik, e, ma tutaj torebkę jakąś e, i odstającą jakąś cieplutką e, sukienkę z tiulem i buty zimowe. Przestań na tych e, twoich tych gitarach, bo jakoś dziwnie to robisz e, i nie śpiewaj już, bo nie wiem, co robisz, takie jakieś tragiczne. E, a ty masz to, to ubrać, bo bardzo ładnie w tym wyglądasz. I no tak, bo my się za chwilę spóźnimy, jedzcie te kanapki.
Masz, jedz. <laughs> Jestem zmuszony, wiedziałem, żeby wybrać tą łankę. Jaka Anka? Patamka, no. Siedmiu śmietanka, kurde. Mamo, wiesz, że nie ma siedmiopaku śmietany. <laughs> A ty się nie śmiej. Masz tą kanapkę i jedz. Boże! Sam włożyłaś mi do buzi tą z pieprzem, która miała być dla ciebie. Przecież ty mi mówiłaś, że mam z pieprzem ci zrobić. Oj, to nic. Ja sobie już popieprzę. Ale się stało to, że ja zjadłam z pieprzem, a ja nie lubię pieprzu. Aj, nieważne. Pieprzymy se pieprzem. O, jemy. Dobra, chodź, Antosia, i zjesz. Niam, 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 niam. Dobrze, widzowie, jeśli chcecie kolejny part yy, niedzieli, yy, niedzieli w rodzince, to oczywiście zostawcie łapki w górę i subiki. A ja się z wami żegnam i bye!